Cześć! W tym filmie pokażę, w jaki sposób ja robię beton w betoniarce. Przykładem będzie akurat chudziak i zaczynamy od obliczeń. Ważne jest to, żeby zwrócić uwagę na swój worek cementu, ponieważ proporcje mogą się różnić, nawet w ramach tego samego modelu i producenta. Na tym filmie robię chudziaka, czyli beton klasy B10 i proporcje, które były na worku, widać teraz na ekranie. Niestety nie dysponowałem osobno piaskiem i kruszywem, miałem taki cały jakby żwir, czyli sumowałem sobie wielkości dla piasku i kruszywa. No i wyszło mi coś takiego, jak widać z kolei teraz. Na początku mieszam połowę sypkich składników, czyli piasek i kruszywo, z całą wodą. I nieważne, czy najpierw wlewałem wodę i do tego wsypywałem żwir, czy najpierw żwir i potem wodę, efekt był na koniec jednakowy. Natomiast ważne, żeby od tego zacząć. Od zmieszania całej wody i połowy kruszywa z piaskiem. U mnie oznaczało to, że najpierw potrzebuję 6 wiader żwiru, więc dla ułatwienia postawiłem sobie 3 wiaderka. Po prostu jak wrzuciłem pierwszy zestaw 3 wiaderek, to łatwiej było mi pamiętać, że jeszcze raz 3 wiaderka. Kiedy robiłem to samo przy użyciu 2 wiaderek, to zdarzało mi się zastanawiać, na przykład wrzucić 4 i się zastanawiać, czy dopiero wrzuciłem 2 wiaderka, czy już 4, nie? Więc mając 3, wiedziałem, że jak raz zapełnię 3 wiaderka i wrzucę do betoniarki, to muszę to po prostu powtórzyć i mniejsza szansa na to, że zgubię proporcje. Dzięki temu jeszcze bardziej szanuję tych, którzy wrzucają od razu same szpadle żwiru, czy piasku, czy kruszywa do betoniarki, bo tego już na pewno bym się nie doliczył.
Przed wlaniem wody dodawałem plastyfikatora, przez co widać, że w wiaderku woda się bardzo pieni. Tylko w tym jednym wiaderku jest plastyfikator, ale na opakowaniu było napisane, że trzeba go rozrobić najpierw z wodą, zanim się wrzuci do betoniarki. Mniejsze 20-kilogramowe worki cementu daje radę bez problemu otworzyć i wrzucić od razu do betoniarki. Natomiast 25-kilowe, takie jak tutaj, takim sposobem podpatrzonym od jakiegoś youtubera, wydaje mi się, że od Hacharbud, właśnie robię tak, podkładam stalową rurkę w połowie, przecinam, podnoszę i wtedy taką połówkę dużo łatwiej jest mi wrzucić do betoniarki. Przed wrzuceniem drugiej połowy kruszywa i piasku do betoniarki musimy zaczekać, żeby cement prawidłowo się wymieszał ze żwirem, który był już wcześniej. W przeciwnym wypadku wszystko to, co tutaj pokazuję i mówię, traci sens, no bo zmierzamy do tego, żeby była jednolita, prawidłowa struktura, jak najbardziej przypominająca beton, który zamówilibyśmy w betoniarni.
Nie wiem jak u Was, ale u mnie ilość wody podawana na worku cementu zazwyczaj jest trochę za mała, żeby uzyskać sensowną konsystencję, więc zwykle dodaję jej troszeczkę więcej. Tutaj jeszcze w przyspieszonym tempie wrzucam filmik z tego, jak to wygląda po kolei, wykonując te kroki, jak się zmienia konsystencja. Przyspieszenie jest razy 2, więc jeżeli chcesz to obejrzeć w realnym tempie, to sobie zrób prędkość razy 0,5.
Tak zrobiony chudziak z jednego 25-kilowego worka cementu wystarcza mi na dwie taczki, tak żeby nie zapełniać nie wiadomo jak, żeby w miarę wygodnie przewieźć do punktu docelowego, to takie dwie niepełne taczki sobie z tego robię. To, co zostaje w betoniarce po pierwszej taczce, zawsze jest trochę suchsze, więc odrobinkę wody dolewam w tym momencie. Po prostu, żeby przywrócić tę konsystencję, która właśnie wyszła mi do taczki. Pamiętajcie, żeby na koniec pracy betoniarkę wyczyścić, żeby nie zostawić na całej powierzchni warstwy betonu czy zaprawy, co tam robicie. Ja mam teraz z tym problem, moja betoniarka jest strasznie zawalona i nie mogę jej doczyścić, więc zachęcam, żebyście dbali o swoje. Powodzenia!